Ładne.
Cześć, jest ze mną. Moja siostra wpadła do wody.
Jestem ja!
Gabi, nic ci się nie stało?
Nie, dobrze, że mam strój kąpielowy.
O Jezu.
Właśnie mam się kąpać w basenie, w brudnej wodzie i zimnej.
I znowu na balkonie z naszą osą, która tu lata i się jej boję cholernie.
Boimy cię. Słuch, ty, jem tego nie płynęłam.
No bo się boję takich tych. Czekuj. Tuturu.
Ej, kolczyki powinnam zdjąć.
No.
Jesteś dla mnie całym światem, ale ja całym złotem, ale patrzę się na
Gabi, ale jak osa będzie nas atakować, to przynajmniej do wody będziemy skakać. A, on mnie palec boli.
w niebie.
Została mi jeszcze godzina i 23 minuty. Wipka. Zresztą.
Jak będzie 5 minut, to Madzia nagra odcinek.
Jak będzie 5 minut do końca VIPa, to wtedy zacznę nagrywać.
A powiedz, jak masz na imię?
Ale jak na imię?
Ona W, E, L, A, I, L.
Magda. A to z Gabrysia.
Ona woli, jak się na nią mówi?
Gabriela.
Ale nie, że ty.
Zaraz wrócę.
Ty, bo się... I...
Już jestem, teraz wchodzę na MSP ten, bo na pustynię... Gabi, nie żartuj sobie.
Aha, ła, moja dupa.
Aż mi się zimno robi. O, mrówki po suficie chodzą.
Ale później będę musiała... Ej, Madzia, dobrze, że ja się kąpię. A ty dzisiaj też się myjesz?
No.
No to dobrze.
Tylko za chwilę.
O, opaszka jeszcze.
Ała.
Kolczyki zdjęłam.
A ja z tym ręcznikiem tak siedzę, wpatrzona w ten telefon.
Jej zależy tylko...
A ona rekina molestuje.
Jeszcze wiem. Madzia, patrz, jak siedzisz.
Au.
Nie mogę spać, nie mogę. Madzia bawi się bez ciebie w tą zabawę. Nie mogę spać, nie mogę spać.
A zaraz rekin wyskoczy do nieba.
Nie mogę spać. Nie mogę spać. Nie mogę jeść, nie mogę spać.
Idę kupić jakąś animację.
A!
Gabi, au. Co ty robisz?
Co? Woda cię oblała?
Nie, ale co ty robisz, ty biedna?
Ej. Ej, ale... Ej, w sumie nawet te robaczki pewnie nie mogą wejść na człowieka, to nie?
Tego mam mało.
Bo ich cały czas są parę.
Jakie robaczki?
Nie. To nie są żadne robaki, tylko jak się woda rusza, to się rusza z wodą.
Jak woda się rusza, to to się rusza z wodą, aha.
No, bo to jest coś płynnego. Coś jakby od choinki.
Jezu, na nic mnie tutaj nie stać. To jest fajne.
Gdzie proszę, chodź tu.
Czekaj. No to bym chciała sobie kupić.
Ui!
Ogar downa.
Fale. Fale, fale.
Co?
Fale.
Co fale?
No patrz, jak robię tak, to się złapię o tak.
Weź, bo chlapiesz aż na mnie.
Uj! Madzia gra i jej się telefon ładuje. O.
Nie każdy musi to wiedzieć. To sobie na pewno kupię, bo jest śmieszne.
Ui. O.
To bym też chciała kupić ten.
O Jezu!
Patrzę się na animację.
Magda, no weź, już dużo kupiłaś.
Bardzo dużo, wiesz. Ej, zauważyłam, że ładniejsze rzeczy są dla VIP-ów. To czy nie dla VIP-ów? Dobrze. Ten odcinek jest taki krótki, ponieważ chcę wam nagrać potem i do zobaczenia.